Nie daj się sprzedać korporacjom! Puścicie mnie bez szczepienia, tak?
Pani, no nie.
Dlaczego?
Sam?
Dlaczego?
Tak, tak jest organi- regulamin od tego, tej imprezy i...
A regulamin na podstawie którego artykułu?
Proszę, proszę panią, ale proszę ze mną nie mówić, proszę, nie wpuszczę panią, to nie wejdzie pani.
Nie wpuści mnie pan tu? A jeśli wejdę? Dlaczego?
No proszę bardzo, jeżeli pani wejdzie, to pani będzie przez, popełni przestępstwo. Bo wchodzi pani na teren imprezy masowej.
Chcę tu wejść, proszę pana, mam prawo.
Nie, proszę panią.
Dlaczego nie mam prawa?
Nie ma pani prawa.
Bo się nie zaszczepiłam?
Nie, proszę panią, to nie mnie interesuje, czy ktoś jest zaszczepiony, czy ktoś jest...
Chcę wejść.
Ale bardzo proszę nie, nie wchodzić.
Chcę wejść. Nie zaszczepiłam się, nie chcecie mnie wpuścić, tak?
Chodź tutaj do mnie. Chodź, proszę. Trzymaj, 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 trzymaj. Proszę panią.
Kurwa, dwa słowa? Ja wam powiem, wypierdalać. Wypierdalać, kurwa.
Nie zaszczepiłam się, nie mogę wejść, tak?
Tak, nie możesz i wypierdalaj stąd, bo takie są zasady, kurwa, tego festiwalu.
Nie życzę ci śmierci, kobieto.
Jesteś bardzo przyjemna i popierająca ludzi. Życzysz nam śmierci.
Ja? Nie, nie życzę. Panowie, nie wpuścicie mnie, tak?
Pani nie pozwoli stąd wyjść.
Puśćcie mnie. Jest pani bardzo kulturalna. Mogę wejść?
Pani również, proszę panią, proszę wyjść.
Proszę pana, ja się nie zaszczepiłam, mam prawo tu wejść, jak każdy obawatel tego kraju.
Proszę panią, ale jest regulamin imprezy, który nie zezwala na wejście, także zapraszam.
Ale jakim prawem wy segregujecie ludzi?
Proszę pójść do organizatora.
Jakim prawem segregujecie ludzi?
Pani rozumie, co jest regulamin imprezy, czy nie?
Tak, jest bezgodny z prawem, a ja chcę tu wejść.
Jest właśnie zgodny z prawem, proszę pani, bo zatwierdzony przez odpowiednie jednostki organizacyjne i także zapraszamy panią do, do, do wyjścia, dobrze?
Nie, proszę pana. Nie, proszę pana, nikt nie ma prawa do eksperymentów medycznych przymuszać. Nie. Nikt nie ma prawa przymuszać do eksperymentów medycznych.
A jak pani... Nie pchaj mnie, nie pchaj.
Puśćcie mnie tam.
Ktoś zadzwoni po
Tam są moje ulubione zespoły. Pidżama, porno i armia. Mam prawo je oglądać. Jak każdy wolny obywatel tego kraju.
Ale...
Sprzedaliście się korporacjom.
Patrzcie, chłopaki, to tam...
Dlaczego ta pani może wejść, a ja nie? Z jakiego powodu? Będziecie musieli wezwać policję, bo ja stąd nie pójdę. Dobrze. Poczekamy.
Nie, ale bardzo proszę, nie róbcie komedii tutaj, bo...
Puśćcie mnie. A pan się zaszczepił? No właśnie, mam nadzieję, że nie. Ja też. I wszystkie polskie dzieci.
Nie, proszę pani, pani popełnia w chwili obecnej przestępstwo.
Wy popełniacie, segregujecie ludzi.
Jeżeli pani będzie próbowała wejść.
Nie macie podstaw prawnych, żeby nie pozwalać mi tu wejść.
Są właśnie podstawy prawne, które regulamin, proszę przeczytać regulamin imprezy.
Nie ma, proszę pana, pytałam. Wasz pracownik mi nie przedstawił.
Nie macie prawa ograniczać naszych podstawowych praw i wolności.
Nie masz prawa stąd, kurwa.
Idź już sobie, kobieto, bo nudna jesteś.
Ty tak samo, więc wypierdalaj, jest nas kurwa więcej.
No ale weź ją gdzieś na spacer.
Do widzenia, kurwa.
Bo nie wiem, nerwy ją ponoszą.
Ja ciebie kurwa nie, a ty, ty jesteś wyluzowana.
A to spokój. Tak.
Wypierdalaj.
Ale co ja ci tak przeszkadzam? No to chodź, nie boję się ciebie.
Nie konfrontuję się pani, bo to nie ma sensu.
Ma.
Proszę państwa, ja nie jestem organizatorem tej imprezy.
Tą panią, że próbuje wejść na teren imprezy wbrew regulaminowi. Teren imprezy masowej. Jeżeli przekroczy, popełnia przestępstwo.
A wy wbrew konstytucji segregujecie ludzi.
Nie, proszę panią, nikt nikogo nie segreguje. My nie jesteśmy od segregacji, absolutnie.
Segregujecie. Nieszczepieni nie mogą tu wejść.
Absolutnie my nie jesteśmy od segregacji. Jeżeli pani będzie miała opaskę, panią wpuszczamy. Jeżeli pani nie ma, nie wejdzie, nie wejdzie pani na teren imprezy. Wszystko.
Pani, regu...
To proszę pouczyć swojego pracownika, że nie chce mi sprzedać biletu.
organizator określił zasady.
Bezpieczeństwo tej imprezy, ja nie pozwolę pani tutaj. Bardzo bym prosił o przyjęcie tej pani, bo blokuje nam wejście.
Ja chcę wejść do środka.
Dzień dobry. Młodszy aspirant Maciej Dziemian, oddział prewencji policji w Białymstoku. Proszę panią, pani nie wykonuje...
Panowie, proszę się odsunąć, bo teraz jesteście, przeszkadzacie w przeprowadzaniu interwencji.
Pani z uwagi na niewykonywanie...
Proszę na odmowę.
Może się pan przesunąć? Ale dobrze, proszę pana, ale pan nam teraz przeszkadza. Nie chcieliśmy, żeby pana co się stało. W związku z niezwykonywaniem poleceń służby na imprezie masowej podejmiemy w stosunku do pani interwencję. Czy pani, czy pani sama podejdzie z nami, żeby się wylegitymować, czy nie?
Prosimy o odsunięcie się.
Ja mam prawo tam wejść zgodnie z konstytucją.
Dobrze, proszę panią, w tym momencie ma pani obowiązek podejść tutaj, żeby i okazać dokument tożsamości. Czy pani wykona wasze polecenia?
Nie, nie wykonam.
Wzywam panię do zachowania zgodnego z prawem. Niewykonywanie poleceń funkcjonariusza policji może się...
Panie funkcjonariuszu.
Y, mogę dokończyć, przepraszam, żeby pani była świadoma moich uprawnień i pani obowiązków jako obywatela. Niewykonywanie y, poleceń funkcjonariusza może się wiązać z możliwością używania środków przymusu bezpośredniego.
Nie, ale w tym, w tym momencie jest tutaj interwencja i tutaj akurat... Okej, no to sobie stańcie w bezpiecznym miejscu i sobie stójcie, dobrze?
Legitymacja prasowa, mamy legitymację.
Wzywam, wzywam ponownie panią, wzywam ponownie panią do zachowania zgodnego z prawem.
Dobrze, super.
Proszę tu podejść, wylegitymować nas i porozmawiamy, dobrze?
Panie funkcjonariuszu, a ja zgłaszam, że tutaj segreguje się
Dobrze, proszę pani.
Dobrze, to jak, jak panią, panią wylegitymuje, ale dobrze, panią, jak, pa, jak panią wylegitymuje pani, wszystko będziemy mogli powiedzieć.
ludzi wbrew konstytucji. Zmusza się mnie do eksperymentów medycznych, proszę pana.
Tylko że w, w jakiejś takiej formie, żebyśmy mogli spokojnie rozmawiać.
Pouczam pana w tym momencie.
My panu nie utrudniamy, przepraszam.
O,
Dobrze, czy wykona
Stoję się nie
przed momentem ten pan mi utrudniał.
pani polecenia nasze, czy nie?
Stoję się nie ruszam.
Proszę wykonać polecenie funkcjonariusza policji.
Proszę pana, ja to muszę nagrać, to jest mój obowiązki, jest interwencja obywatelska.
Pana, ale w tym momencie, ale w tym momencie pan mi tutaj,
Nie, nagrywam.
Proszę podejść.
Proszę wziąć tą rękę, proszę pana, ja nagrywam.
proszę pana, utrudnia pan teraz czynności.
Pan utrudnia mi pracę.
Zgodnego z prawem. Przepraszam. Po raz ostatni ostrzegam o możliwości użycia środków przymusu bezpośredniego.
Weź nie rzuty. Czy ja mogę wejść?
Jedna kobieta, raz, dwa,
Oni
Nie, pode- nie, nie będzie pani wykonywać polecenia, tak?
trzy, czterech, ochroniarze, raz, dwa, trzy, czterech, pięciu
Przepraszam.
Wykona pani polecenie czy nie?
policjantów. Następna ochrona nielegalna.
Proszę mi odpowiedzieć na pytanie.
Przepraszam, czy pan wolną kobietę taką jak ja będzie też
Odbiera pani wykonanie polecenia?
Ja składam
tak samo robił?
No to w tym momencie pani nie złoży.
Zadałam panu pytanie, ma pan fajne gwiazdki, więc pan tu dowodzi.
Proszę podejść do, wtedy będziemy mogli po- normalnie porozmawiać. W tym momencie ja panią wzywam, żeby pani podeszła tutaj, nie, nie wchodziła na teren imprezy.
To jest na kamerach, oczywiście to filmujemy, to jest na żywo, są relacje, idą w cały świat.
Dobrze. A teraz ma pani obowiązek wykonywać nasze polecenia. Po raz ostatni panią wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Przepraszam.
Proszę odstąpić od zachowania niezgodnego z prawem, podejść do nas i się wylegitymować.
Przepraszam.
Jest to dobrze. Także Grzegorz, przystępujemy do
Właśnie atakują bez powodu dziewczynę, która jest niezaszczepiona. Tutaj nic nie robi. Następne rzecz to jest nasza policja kochana.
Proszę pana, pan mi tu nie zakrywa ręką tego.
Proszę wsiąść do radiowozu.
Pan